Widzowie, witajcie w następnym odcinku ze Stumble Guys Beta. Oczywiście. I dzisiaj będziemy polować na Golden Heart. Właśnie tak. Nie mamy nadal, czemu mi tutaj się laguje nagrywanie, ale o, dobra, już się wczytuję. Na Captain Goldhearta. Nie mamy go wciąż, a chciałbym go mieć, bo przecież możemy sobie nieskończoność dokupywać. Mam nadzieję, że tyle nam wystarczy, żeby go upolować. I teraz nie będziemy ze escape'ami, bo chcę, bo to właśnie będzie właśnie zależało cały ten odcinek właśnie na Gold Hearta, więc dobra, zakręciliśmy pierwszą dziesiątką. <gasps> No i prawie był Dynamitron, ale duplikat by był, chociaż no dodatkowe żetoniki, czyli większa szansa. Właśnie musimy dzisiaj do zera wyczerpać te żetony na tym odcinku. No jeżeli nam czasu nie wystarczy, no to nie. Oczywiście. <clears throat> No i później znowu sobie dokupię. Ale dobra, epicki, epiki, nawet chyba legendy nie było, czy była? Chyba nie było nawet. Przecież tutaj nie skupiam się trochę na tym. Zostawcie oczywiście suba i lajka. A mi tutaj... <gasps> Jest! Jest! Dobra. Nie wierzę. Za pierwszą dziesiątką. Nice, ty! Golden Herdzik. Musimy go przetestować. No to też mam inne plany. <laughs> Nie wierzę, że tak szybko. Myślałam, że nawet ten odcinek mi nie wystarczy. Ale tutaj nagle niespodzianka. Kurde. No to mi się podoba, widzowie. Więc dobra, Captain Goldheart, dobra. Musimy go wziąć tutaj. Chodź tu, Captain Goldunie. <laughs> Ja nie mogę. Jest! Gold Heart! Captain Golden Heart. To zagramy sobie też rundy i musimy odblokować tego skina. W ogóle czy on tutaj jest? On tutaj, to jest legenda. Nie, powinna być to legenda. Uwaga, uwaga, uwaga. Gdzie to ona jest? Jest, ale patrzcie. Hachi! Spróbujemy dzisiaj odblokować. Znaczy dzisiaj się nie uda, bo musimy tę misję. Zagraj w gry 10. Zdobądź tyle koron. Okej. Lecimy, widzowie. W sumie możemy wymieniać, wymieniać i możemy sobie robić tak, aż wreszcie będziemy musieli zakryć jednym kołem, bo to akurat nam ten. Dobra, wymieniamy. Uwaga. Co to? Zdobądź gwiazdki. No co jest? Dojść to nie! Albo dobra, będziemy ciągle to wymieniać. I tak mamy masę klejnotów. Dawajcie. No nie!
No nie! No gdzie jest spinem? Spina chcę, spina! Ja będę tak wymieniać, że spina mi nie da. Dobra, tutaj spróbujmy. Uwaga. Zakręć tyloma kołami, o Boże, trzeba było tutaj. Dobra, chodź tutaj. Zwykłym sobie zakręcimy raz. Ha! No i essa. Możemy tak wymieniać, w sumie możemy tak ciągle robić, aż wreszcie będzie nam się powiadało zakręć tyloma kołami, czyli jednym tylko może. Dobra, i pięknie zakręcone. No i to mi zaliczyło? Tak, zaliczyło mi. Haha. Dobra. Pyk! O, klejnociki 10. Nie, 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 jednak nie, nie, jednak nie, jednak nie, widzowie. <laughs> Dobra, o, tego już nie ma. A dobra, wymienimy sobie jeszcze raz, jeżeli nie będzie zakręć tyloma. Dobra, zagraj w grę 2. <laughs> Dobra, lecimy. Naszym Gold Heardem. Tak jest. I będziemy zbierać na hachi hachi. Hachi hachi hachi. Spróbujemy sobie ten też. No co jest? Zapomniałem, widzowie, co miałam powiedzieć. Nieważne. Lecę. Lecę, bo chcę. Dzisiaj są chyba trochę... O, jest jakiś gość przynajmniej. Dwa nawet. Nie tylko... A nie, bo ten Peter to jest bot chyba. Dobra, mamy... Co to w ogóle? Czemu to jest takie jasne? Co jest? Dobra, w sumie błędy beta. Czy to takie jest? Czy to po prostu na takich komputerach? Dobra, idą tutaj wszystkie. Dobra, a nie, emotek nie mam żadnych. Znaczy mamy emotki, ale nie specjalnie. Jezus! Dobra. Słabo. Dobra, czy uda mi się to doskoczyć? Uwaga. Hop! Hop! Nie! <laughs> A! Jaki ja nubek! Nubek! Dobra. Uwaga. Pum! Pum! Nie! No i super. Dobra. Trudno się mówi. Nie! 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 Jaki nubek! No szybko! Przechodź, bo ja nie przejdę! Dawaj, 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 lecisz! Nie! Pum! Yeah. O, nawet nie przyszedłem. Dobra. Są jakieś te... Czy nie ma? Był na pewno jakiś. Widziałam tego... Kropelkę tą. Ale to nie wiem, czy to był nick, bo tam gdzie ona jest? Tuwa, cyk, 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 cyk. Ty, no nie ma tego chyba. No poczekaj, chcę sprawdzić, czy on tutaj jest. No patrz, Kiwi to na pewno nie jest bot. Na pewno, na 100%, ale skąd on miałby...
Jest. O! O nie, tylko nie piłka. Dobra, ja na bramce stoję, oni niech sami sobie postrzelą gole. W ogóle patrzcie, jak ten Golden Heart wygląda. Co to jest? Co to jest? Nie, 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 nie. Niebieski gol. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Czemu tam ta piłka nie jest ruszona? A dobra, przynajmniej mamy punkty jednego. I pół! A, dobra, nieważne. O, tak! Tak, strzelajcie sobie gole, tak! Jeden gol, następny, znaczy następny. O kurde, oni idą tutaj. Nie, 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 Stumble Guy, Stumble Guy, nie! Stumble Guy, nie rób tego! No, super. Trudno, jeden punkt niestety, no jestem na kompie, to trochę słabiej gram. Dawajcie! Nie! No błagam was, no nie! Nie, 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 tych goli nie może strzelić się. Nie! No błagam was, no. Bronicie, to dobra jest, udało się, udało mi się wybronić, o Boże. Nie możemy przegrać przecież, już mamy. O, dobra, i, no, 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 dawaj, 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 jest. Dobra, następny punkcik, dobra, patrzcie. Sam na sam, no, Stumble Guye! Jeszcze z mojego teamu. Nie, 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 tuwa, nie, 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 jest! Wybronię, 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 si, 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 dawaj, dawaj, dawaj. I jest! Nie, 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 to teraz, nie, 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 nie. Wybraniam, wybraniam, wybraniam. Tu, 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 tu. Nie, nie, nie. Dobra. Nice. Piłka bramkarzem. Nie! No błagam was! Ostatniego gola. Nie, nie, nie. No nie, no niestety. Ale dobra, wygrywamy. Let's go. Let's go. Yeah, baby. Dobra. Tańczę sobie jak się ulał, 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 tańczę sobie, tańczę sobie. Dobra. Laser Tracer. O kurde. Dobra, tak. O, mamy następne osiągnięcie. Trzeba tą tuwę chyba, ale ja zapomniałam, że nie mam młotek, ja bym tutaj wygrał już tak dawno. <laughs> Znaczy, dopiero zaczęliśmy, więc raczej nie. Dawaj, poprzesuwamy ich. Pyk. Dobra, szybko. Pro, jestem pro, jestem pro, jestem. Co to za lagi? Czemu teraz lagi są takie? Dobra, nieważne. Tu, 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 tu. Tu. Dawajcie, dawajcie. Hop, hop. Rutger B. Rutger B. Dobra. O nie, nie, nie. Tutaj. Tuwa! Staliśmy sam na sam. Wiedziałem, że ty będziesz ten. Czy ona? Widzowie, Tuwa to ona czy on? O, jest! Może Stuwa będę go nazywać. To w sumie świadczysz chyba, że to jest on. Dobra. Jestem sobie Golden Headzik. Wow. Jestem sobie Golden Headzik. Wow. Go. Jest. Przejdę dalej.
I mamy zdobyć dwie korony. Okej, okej. Nice, nice. I mamy 50 gwiazdek do odblokowania. Pyk! No i pięknie. Teraz zagraj już gry 10, aż 10 gier. <laughs> Nie uda mi się. Dobra. Wymieniamy to, widzowie, na... Wymieniamy to, wymieniamy to. Pyk. O, 300. Dojść do trzeciej w pierwszej gierce. 300. Ja chcę, żeby 300 było. O, dojść do... Nie, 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 nie. Zagrań tyloma kołami, no dawać! Nie, nie będę. Dobra, tutaj ciągle tracimy te gemy. Gemsy i gemsy i co z tego? Nie obchodzi mnie to. Dawaj, no zagrań tyloma kołami, no gdzie to jest? Chyba nie ma tego tutaj. Trudno. Chyba nie będę. Dobra, nie będę was zanudzać tak, widzowie. Udało nam się Golden Heart, czyli wszystkich w sumie już nam te żetony niepotrzebne będą. Nice. A na sam koniec zobaczmy, co wypadnie nam z jednego spina. Epickie lub lepsze. Uwaga. Widzowie, uwaga, co nam wypadnie. Czyżby legenda? I legenda nam wypada. No i pięknie, 20 żetoników, które nam są niepotrzebne. Więc bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mamy już 5 specjali. Zostawcie lajka i subika. Trzymajcie się i cześć!